To the summer of love.
Cześć, witajcie, ja jestem Pawka i witam was dzisiaj w grze Subnautica. Tak dokładnie, zagramy sobie dzisiaj w Subnautikę. Pomyślałem, że najpierw właśnie nagramy tą Subnautikę, ponieważ ona jest taka bardziej luźna, fajna, przyjemna i bardzo ją lubię, bardzo mi się fajnie w nią gra, więc okej. O dobra, rozpoczynamy nową grę normalnie. No, to rozpocznij nową grę. Dajemy sobie przetrwanie, normalnie. Okej. Dobra. Start, dobra. Teraz się będzie trochę ładować, tak z minutę, więc ja wam tutaj zrobię cięcie. No i widzimy się za chwilkę. Dobra, ja już jestem z powrotem. I dobra. Klikamy jakiś randomowy przycisk. A, nic nie kliknąłem, dobra. Na początku mam jakieś intro fajne.
Launch in 3, 2, 1.
No i spadamy z Aurory. Ale wybuchło. No niestety. Musieliśmy się wystrzelić kapsułą. Ała, ale dostaliśmy tutaj mocno tą blachą. No dobra, budzimy się. Taka muza. A wiecie, kurde, akcja jest. Trzeba to ugasić. <coughs> Dobra, już nie ma ognia. O. Nasz tablecik PDA to się chyba nazywa.
You have suffered minor head trauma.
Jak się włącza.
This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
No ja, wszystko nieudane. Wyłączone i w ogóle. A nie, to jest tutaj, dobra.
Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck.
Dobra. Przeżyjemy, dobra. Więc zaczynamy. Uszkodzony system drużyny narzędzia naprawczego, dobra. Tak więc tak. No okej, weźmy sobie stąd apteczkę. Mamy dwie rzeczy. Okej. Więc wychodzimy z kapsuły na dół. O, jakaś fajna animacja. Jaka fajna. O, zobaczcie, jak pięknie, kurde. Dobra, więc musimy coś pozbierać, nie?
The Aurora suffered orbital hull failure.
Jakieś rzeczy. Już mamy złom od razu.
Cause unknown.
Zero human life signs detected.
Okej, no i trzeba pozbierać jakieś itemki, nie? Tutaj mam jakąś rybę. Czemu nie mogę jej wziąć? O!
New creature discovered.
Bumerang! <laughs> Spoko, nawet w sumie pasuje do niego. No dobra. <clears throat> To poszukamy sobie tytanu. No ze złomu też jest... O kurde, już tlenu nie mamy, nie? Trzeba będzie uważać na ten tlen, bo ja na pewno będę zapominał, będę kurde gdzieś się zagłębiał tu 10 sekund i nie wypłynę, nie? Tak na pewno będzie tak często. <clears throat> Dobra, zejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, co tutaj będzie fajnego. O, tutaj jest jakieś przejście. O nie! Coś mnie goni! Co to jest? <laughs> To trochę jak creeper w Minecrafcie. A to jest chyba to samo przejście, no. Tak, dobra, nieważne. Okej, mamy kwarc. Bierzemy. Coś na górze jest? Nie. Kolejne! Au! Nie, no i patrzcie, mówiłem. Nie wypłynę. Jest, dobra, udało się. Uff, no i już. Kurde, 2 minuty odcinka, już prawie zginąłem. Masakra. O, to tutaj jest takie ładne, wow. Jak to fajnie. A tutaj był skubany. Cave sulfur. Niektóre są po polsku, niektóre po angielsku jeszcze rzeczy. Rozwalamy, mamy miedź.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Kopę. Zobaczymy, co tutaj będzie.
Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Tytan znowu. O, weźmy sobie jeszcze to. Ten sulfur. Cave sulfur. Okej. Jakiś, no i znowu tlen. <laughs> Kurde no.
Oxygen.
Trzeba będzie sobie jakąś butlę zrobić za niedługo. Może nawet zaraz. Zaraz zobaczymy, jak się to robi, tylko chciałbym jeszcze to coś zabrać, ten grzyb jakiś. Grzyb kwasowy. Wezmę sobie 4. Myślę, że starczy. Tego widzę, że jest tutaj wiele, więc to raczej nam powinno wystarczyć. Nie musimy tak to dbać mocno. Jakiś łypacz tam przeleciał. Dobra, popłynę tutaj do kapsuły naszej. Teraz, kurde no, tlen.
Oxygen.
Chciałem sobie tutaj obejrzeć to, jak to wygląda wszystko. Jaką mam... Jakie to ma mordę w ogóle. Ten bumerang. What the fuck. O, można kolor sobie zaznaczyć, to sobie zaznaczę. Żółty może być ok.
No, żółty będzie fajny. Dzienniki głosowe.
Copper is an essential.
A to te, co nam się ten...
The Aurora suffered orbital hull failure.
To nieważne.
Cause unknown.
Dobra, mamy dużo złomu.
Zero human life signs detected.
Może coś się nam uda zrobić, zobaczmy. O. Bumeranga możemy sobie usmażyć. A chętnie sobie usmażę. Zjedzmy sobie. Dobra. A, z solą zakonserwujemy. Konserwujemy jedzenie. Okej, co my tutaj możemy zrobić? Tytan. Szkło. Tutaj coś możemy fajnego. O! A, 3 tytany na butle, to czekajcie, to ja sobie zrobię tytan z tego złomu, okej. Zrobimy sobie tytan. I standardową butlę O2. Okej, mam nadzieję, że troszeczkę tlenu będzie więcej. O, no. Dodało nam 20. 30 nam dodało. Okej. <clears throat> To dobrze, nie będziemy musieli tak aż tak cały czas wypływać szybko. Dobra. Sobie popłyniemy gdzieś. Jeszcze coś Table coral. O tego, tą rybkę może złapiemy. Kurde no. Jak spiernicza. Dawaj, chodź tu.
New creature discovered.
Łypacz, o to był ten łypacz. Jaki słodki. Troszeczkę jak taki ptak. Co to był za krzyk? Słyszeliście to? Co tam pływa? Widzicie to? Jakieś wielkie coś. Ja lepiej do tego nie będę podpływał. Już ta muzyka, jakie to creepy. Dobra. Schowam sobie tego łypacza. Kolejny. Jakie dźwięki w ogóle. Co tak wydaje te dźwięki? Może ten wielki stwór to wydaje w ogóle. On tak pasuje. Tlen, tlen, tlen. Troszeczkę sobie trzeba nabrać. Musimy. Ale powoli pływamy, masakra. Znaczy, no tak wprawdzie szybko, ale tak to wygląda, tak znaczy... No niestety, no. A to co? Pęcherzówka?
New creature discovered.
Pęcherzówka. Jaka słodka.
Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
No nie zdążyłem przeczytać tego. W ogóle zacząłem czytać od końca, więc nie wiem, nic nie zrozumiałem.
Dobra, wejdźmy sobie. Co teraz planujemy zrobić? O ja! Ile tutaj nowych tych rzeczy możemy sobie... O, możemy sobie wodę. A, czyli z tych pęcherzówek możemy sobie wody robić. No to spoko. To fajnie, bardzo fajnie. Dobra, usmażymy sobie łypacza i zjemy. I napijemy się. Zrobimy sobie lunch.
Fabricated cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Pęcherz pławny. Uuu, to by się przydało. A to później, na razie nam wystarczy tyle. Sobie zjem i wypiję. Popiję. O, jak ciamka. Niekulturalnie. No tak. A w ogóle nie sprawdziłem. O! Kostka odżywcza. Flara i woda. O, nawet nie zajrzałem do tego schowka. Nie wiedziałem, że to jest. Też trzeba narzędzie naprawcze zrobić. Gdzie to może być? O! Guma silikonowa, cave sulfur i tytan. Jak się robi gumę silikonową? Tu. Zlepek nasion wodorostów. Jakieś wodorosty. No nie wiem, co by na razie zrobić można. Może po prostu pozbierajmy itemki. O kurde, już jest ciemno. O, w ogóle nawet nie zauważyłem, że to jest ten nasz statek. Chyba. No. To Aurora. Wow, co to jest? Co tu się dzieje? O, jaka rafa? Znaczy nie rafa, no. Po prostu sobie pływają razem rybki. Grono rybek! Ja pierniczę, co to jest? Jakiś wulkan, czy co tam jest? Mam nadzieję, że to mnie nie zabije. Czekajcie, sprawdźmy to. Tylko nabierzmy, wybuchnie i szybko tam zobaczymy. A to nas w ogóle bije? Kurde, no nie zdążyłem zobaczyć. Ała, bije, dobra. Co tam jest w ogóle? Tam jest jakaś lawa? Ej, tam jest jakaś lawa. What the fuck? Dobra, wracamy. Możemy się jakoś przespać. Chciałbym dzień. Już coraz gorzej robi. Ja nie lubię tak pod wodą. Zawsze się tak bałem takich głębin różnych i w ogóle. Ło, szybko! Uff, dobra. Udało się. Przed utonięciem, kurde, co by tutaj sobie zrobić?
Jezu, jakie rzeczy to... Nóż survivalowy bym sobie zrobił, tylko ten zlepek nasion trzeba do tej gumy silikonowej. Gdzie to może być? No i poszukamy. Może znajdziemy coś. Może tutaj gdzieś coś jest w tych wodorostach takich. Ja nie mogę, ten wybuch. Ja do tego nawet nie podchodzę. Czekajcie. Cięcie. Dobra, jestem z powrotem. No dobra. O, jakieś tutaj szczątki w ogóle są. Co to za dźwięki? Jakieś takie syreny czy co? O, tu ładnie. Słyszycie te dźwięki? To jest creepy. Tak nocą, tak ciemno. Dobra, weźmy złom.
30 seconds.
No dobra. Jak już 30 sekund, to już weźmy ten tlen. Szybko za chwilę wrócimy. O, to są te wodorosty. To są te nasiona chyba. Tutaj to. No. Jej. O, nawet ten schemat odblokowaliśmy.
New blueprint acquired.
To...
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
Jezus, myślałem, że to jakaś dziwna ryba do mnie podpływa. To są te owoce jego.
Further study recommended.
Zlepek nasion. Zlepek. Dzienniki głosowe. Dobra, mnie to nie obchodzi, ale wezmę sobie tego więcej. Jeszcze może. A nie, nie mamy miejsca. Wywalę sobie te grzyby. O, chodźmy do... Jak tutaj jest ten? Ale to ładnie się świeci, patrzcie. Właśnie ta gra jest tak pięknie zrobiona. Tak wszystko ładnie wygląda. Specjalnie sobie wyciszyłem. Wykrywam zwiększenie Aha! Czy ta aurora promieniuje?
Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planetfall.
Olej maszynowy. Ale nie wiem, na razie nam nie jest potrzebny. Chcieliśmy sobie zrobić nóż. A guma silikonowa to chyba tutaj była. Okej. Robimy sobie nóż, jej. Bum.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Praxis Prime.
Jak nim kręci, kurde.
The knife remains the only exception,
Zawodowo.
O ja, ile możemy sobie wód zrobić, wiecie co ja sobie porobię? Jeszcze. <clears throat> Nie, już nie mogę. Fajnie się tworzyło. Okej, myślę, że sobie schowamy to do schowka. Na razie nam to nie jest potrzebne. Ale na pewno w przyszłości się przyda. I ten złom też sobie schowam. Wypiję sobie. Może usmażę sobie tego łypacza. Okej. Jej. A prawym się bije. O, może ma apteczkę. Się sam robią te apteczki tutaj. Fajnie. O, jaki ładny dzionek. Jak krótkie te noce. Dopiero co się zrobiło, aż od razu dzień. No okej. Dobra, dobra. Popływamy sobie jeszcze trochę. Pozwiedzamy. Zobaczymy, co tutaj się jeszcze kryje wszędzie. Wszędzie. Dobra, bierzemy złom. Się na pewno przyda tytan, bo to w końcu takie, wiecie. Tytan, tytan. <laughs> Zbity metal, czy może metal, no. Nie wiem, czy to jest metal, czy nie. Fragment skutera podwodnego. Mogę to wziąć? Nie. Nie ma. O, patrzcie, jaka śmieszna ryba. Mogę ją zjeść? Leć! A raczej płyń. No, łopatnica. Śmieszna ta ryba.
New creature discovered.
Wiecie co, ja sobie ten nóż dam tu. Okej, będzie mi się łatwiej tak dojść. O, to jest jakaś kulka. Mogę to też podnieść. No nie mogę nic podnosić. O, jak tu czerwono. Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small
Jajo zwierzątka. Łot, jakie dziwaczne to. Dobrze może być. Uuu, jakie to jest wielkie. Co to jest? Ja pierdzielę. Uciekamy. To nas jeszcze zje, kurde. Znaczy wątpię, bo to w ogóle... To jest jakaś <laughs> pływająca wyspa. Rośnie coś na nim. Czekajcie, podpłyniemy sobie do niego, zobaczymy, czy on gryzie. Czy jest przyjacielski. Patrzcie, jakie to jest ogromne. Jak to zapierdziela, nie mogę tego dogonić. O kurde, tam jest jakiś rekin. Jakaś ryba piła. Podpłyńmy do tego. Co ono jest? To tańczy czy co? Mogę do niego wejść? Nie no, raczej mogę. Znaczy tak wejść. Ło! Co tu? Jakie dźwięki. Patrzcie, ten grzybek. Czemu nie mogę go podnieść?
On mi ucieka. Co to jest? Jak to tańczy wszystko tak dziwnie. Czerwone ziele. Dobra, wracamy na górę. Dobra, wracamy do kapsuły. Nie no, ja muszę po to pójść. Muszę. Muszę jeszcze to zebrać. Tytan! Jej! O, tutaj coś będzie. Chyba tutaj płyniemy, tak o się pływa. Akurat tam jest ten gejzer. Tak bym to nazwał. Dobra. Coś tutaj mogę zrobić sobie. A, smażyć tą łopatnicę. To nie, na razie to nie będę jeszcze smażył, bo jeszcze mi się zgnije. <laughs> Mi się zgnije. Zgnije. Może przerobimy sobie ten cały złom na tytan. Myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. Ło, ale mamy dużo tytanu. 12? 15, około 15. To sobie schowamy cały ten tytan. Będziemy potrzebować, to weźmiemy. No dobra. No dobrze, więc myślę, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji i jeszcze dzwoneczka możecie dać. No. A ja już kończę na dzisiaj, bo no i wiem, że ten odcinek nie był taki super długi, ale ja mam ostatnio <laughs> strasznie mi się te filmy długo wrzucają. Więc nie chcę też takich super długich robić, więc wiecie. No. No to okej. To cześć. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!